Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie byki w horoskopie tygodniowym od osiemnastego do dwudziestego czwartego grudnia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Byki, horoskop tygodniowy, osiemnastego do dwudziestego czwartego grudnia. Jakieś rady, wskazówki dla byków. Byki. No pięknie. Ale się będzie dzia-, działo, kochane byki. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. As kielichów to jest jedna z najpiękniejszych kart w tarocie. Mówi o miłości, o zakochaniu, o zauroczeniu, o motylkach w brzuchu, o nowych początkach, ale również mówi o ciąży bardzo często. Także zwracam tutaj szczególną uwagę. W każdym razie zawsze są to nowe, piękne początki czegoś fascynującego. Co Wam może poprzeszkadzać? Trójka kielichów, szóstka mieczy. No, poprawić należałoby komunikację z otoczeniem, bo nie do końca może być właściwa, ale również ważne jest to, żebyście byczki traktowały swoje i innych uczucia z należytą powagą i szacunkiem i żebyście nabrały dystansu do różnych rzeczy, żebyście oddalały się od problemów, zamiast jakby przynosiły te, na siebie, tak, znosiły te problemy, problemy, nabierzcie zdrowego dystansu, to Wam bardzo pomoże. Karta Rada Dziesiątka kielichu, kielichów, najpiękniejsza karta rodziny, to jest utopia, idylla, to jest czyste szczęście. Będziecie miały osoby, kochane byczki, przy sobie, które będą Wam dodawały otuchy, które będą wsparciem, pomocą. Super! Co Wam, to, co nieuniknione i wynik, karta wiary i trójka buław. No nieuniknione jest to, że możecie jeszcze mieć jakieś takie bzdurne uczucia, że jesteście niewystarczające, czy niewystarczające, czy że czemuś nie podołacie, że nie dacie czemuś rady. Dacie rady wszystkiemu. Trójka buław mówi o patrzeniu perspektywicznym w przyszłość, czy to z daną osobą, czy w, dan-, czy w danej pracy na przykład. To też jest bardzo silne przyciąganie fizyczne, seksualne, osobowościowe. Będziecie się bardzo mocno podobać, ale również ktoś Wam się bardzo może mocno spodobać. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.